Na placu Defilad, niejako u stóp Pałacu Kultury, w miejscach oznaczonych białymi pasami powstaną dwa budynki: Muzeum Sztuki Nowoczesnej i Teatr T R Warszawa. Ich projekty zaprezentował architekt Thomas Phifer. Uosabiają one twórcze życie stolicy i podkreślają kluczową rolę tych instytucji w tworzeniu nowego centrum kulturalnego Warszawy. Następnego dnia podczas akcji Sobota na placu artyści oprowadzali warszawiaków po terenie, budowano wizualizację przyszłych pomieszczeń, a na specjalnej przezroczystej tablicy można było zaznaczyć wizję zagospodarowania całego placu. A na koniec z drona zrobiono pamiątkowe zdjęcie. W Muzeum Pragi otwarto pierwszą w historii wystawę stałą, poświęconą w całości oczywiście prawobrzeżnej Warszawie. To niezwykła makieta przedstawiająca Pragę sprzed lat. Przy okazji można było obejrzeć czasową wystawę Podarować rzecz do muzeum. Nowoczesna multimedialna ekspozycja zawiera muzykę, dźwięki, obrazy, filmy, animacje i wizualizacje. Są też archiwalne zdjęcia. Całość wywiera ogromne wrażenie. Taka kiedyś była Praga. Metro Wilanów. Odjeżdżają ostatnie pociągi, godzina zero trzydzieści. Jeden z torów zamknięty, zasilanie odłączone. Do tunelu wyrusza ekipa, której zadanie polega na wymianie kolejnego odcinka szyn. Można to robić tylko w nocy. Część osób od razu bierze się za odkręcanie śrub. Jednocześnie z obydwu stron twarde, stalowe szyny są cięte. Po dwudziestu latach tory muszą być wymienione. Akcja zaczęła się na początku lata. Zużyta szyna na bok, nowa na miejsce musi zostać lekko nagięta, bo to łuk torowiska. Cały problem w wymianie to czas. O godzinie trzeciej dwadzieścia wszystko musi być skończone i posprzątane. Tu powstanie spaw bardzo precyzyjnie poziomowany. Podgrzewanie końców i po chwili płynny metal zalewa złącze. No i teraz tylko oczyścić i przeszlifować. W międzyczasie szynę przykręcono, podłączono prąd. Za pół godziny pierwszy test. A jutro kolejny odcinek.
Na stadionie Osiru na Targówku, tak jak na jedenastu innych stadionach w kraju, trening przed P K O biegiem charytatywnym. Wszystko to, żeby pomóc najbiedniejszym dzieciom. Blisko trzystu biegaczy, tworzących siedmioosobowe sztafety, ruszyło. Jedno okrążenie to jeden obiad dla potrzebującego dziecka na całość godzina, więc trzeba się spieszyć. Silna sztafeta miasta była w czołówce. W sumie na warszawskim stadionie wybiegano dwa tysiące trzydzieści siedem posiłków, przebiegając łącznie osiemset dwadzieścia cztery kilometry. To wspaniały wyczyn.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.